Ok, a więc cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. No i co, słuchajcie, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić najmniejszy domek w Minecrafcie właściwie za pomocą jednej komendy, więc koniecznie zostawcie tutaj łapeczkę w górę oraz oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego najnowszego filmu, więc co już bez zbędnego gadania, zaczynamy. Ok, a więc jeśli chcecie używać takich komend na przykład na survivalu, to musicie sobie tutaj dać Open to LAN i zaznaczyć to oraz Start LAN World i wtedy możecie sobie używać komend, więc wpisujemy sobie najpierw Game Moda jeden, aby przywołać command blocka, więc dajcie sobie give waszą nazwę oraz command block. No i ok, jak już macie takiego command blocka, to możemy go sobie postawić na przykład tutaj. Wklejacie tutaj komendę, macie y, ją w opisie, w linku właściwie. Klikacie sobie na link, macie tam stronę i tam macie komendę, więc wklejacie ją tutaj. Musicie skopiować i na kontrol V wklejać. Tutaj trzeba zaznaczyć Always Active i OK. Tutaj się powinno wszystko włączyć. Jak widzicie, powstał taki trochę jakby komputer. Ten akurat nie jest jakiś duży, więc nie zajmuje za dużo miejsca. I tak, tutaj jak klikacie, to wam się aktywuje, a tutaj wyłącza. Więc my oczywiście damy, aby było aktywne. I tutaj jeśli klikniecie, to macie, co jest do tego potrzebne. Ja tutaj mam przygotowane i właściwie nie, nie musimy tutaj mieć Creative'a, żeby wszystko działało, więc zaraz wam tutaj pokażę. To jest właściwie pierwszy domek, ponieważ tutaj pokażę wam też drugą komendę na drugi, więc tak wyrzucacie sobie te diamenty oraz deski. Powstaje Nano House, jest to naprawdę bardzo mały domek, więc tak, możemy go sobie postawić na przykład w tym miejscu. I jak widzicie, to jest po prostu najmniejszy domek chyba, jaki można zrobić w Minecrafcie, chociaż wydaje mi się, że są mniejsze. I teraz jak widzicie, właśnie do niego wszedłem. No i jest to naprawdę bardzo mały domek. Jak widzicie, jest tutaj kominek, mamy skrzynkę, coś w rodzaju okna. I za chwilę wam pokażę właściwie, yy, dlaczego to tak wygląda. Jak widzicie, macie tutaj dużo miejsca. Tutaj wszystko oczywiście można niszczyć na przykład, wiecie, ale to potrzebny byłby mi kilo, więc to możecie sobie naprawdę rozbudować bardzo fajnie. I możemy sobie wyjść. Jak widzicie, bardzo fajnie to działa. Możecie go naprawdę ukryć, ponieważ jest to praktycznie w ogóle niewidoczne. No i działa nawet całkiem płynnie tutaj. No i tak. Włączmy sobie Game Mode jeden. I teraz pokażę wam jeszcze drugą komendę. Będą chyba, postaram się dać wam w opisie, no nie zapomnieć żadnego ważnego linku. I tutaj wklejamy sobie link do drugiej komendy. Będzie to w opisie podpisane chyba Micro House, ponieważ ten jest trochę większy. No i okej, teraz można wkleić tą komendę tutaj.
I zaznaczymy sobie Always Active i włączamy. Ok, zaraz się powinno pojawić. Wygląda praktycznie tak samo, jednak jest to trochę inna komenda. Tutaj pisze Micro House, na poprzednim pisało chyba Nano House. I tak, tutaj sobie klikacie, wyświetla wam się, co jest potrzebne do zrobienia właśnie tego domku, więc włączmy sobie z powrotem na przykład Game Mode zero. Znaczy to nie jest potrzebne, ale ja wam chcę pokazać, że działa na zwykłym survivalu i tak, tu jest potrzebne no, takie bloki jak widzicie i wrzucacie to sobie i powstaje Micro House. Nie wiem, gdzie był ten drugi. Ten może sobie postawimy tutaj. Jak widzicie, ten jest już dużo ładniejszy, jednak trochę większy. I dobra, możemy sobie do niego wejść teraz. Jak widzicie, jesteśmy w takim domku. Ten jest naprawdę fajny. Mam tutaj coś jakby okna, skrzynkę, piecyk, crafting table. Tutaj mamy jeszcze magazyn oraz tutaj jest no, kominek i górne piętro. Macie tutaj jedno pomieszczenie oraz drugie, więc ten domek jest chyba dużo lepszy. Można tutaj dużo więcej rzeczy sobie zbudować, można go też rozbudować. I pokażę wam jeszcze jedną rzecz. Jak się włączy Game Mode jeden, to to jest jakby pod ziemią. To jest w ogóle kopalnia chyba, no ale to się po prostu pojawia ten domek pod ziemią i jesteśmy teleportowani do niego. Gdy wpiszemy komendę, to jest w ogóle jakaś kopalnia, bo wiecie, to jest pod ziemią po prostu wygenerowane. No teraz już nie wygląda tak fajnie, ale to sprawia na bardzo fajny efekt. I tak, tutaj mamy drzwi, więc jeśli sobie tutaj wejdziemy, no to pojawiamy się tutaj. I tak, jeśli zaczniemy kopać na przykład w dół, ok, no to jak widzicie jest tutaj ten domek. Niestety jest taka jedna wada tego, że jeśli to usuniemy, żeby usunąć, to niszczycie blok pod tym. I teraz możemy go sobie zebrać z powrotem. I to niestety nie znika stąd. A jeśli zobaczymy ten drugi domek, który mamy tutaj, ok, on powinien tutaj gdzieś być. I tak, tutaj mamy ten drugi domek. Jak widzicie, tutaj można z niego wyjść. Ok, więc wyszliśmy z domku i tak, to po zniszczeniu tego bloku zniknie stamtąd. Patrzcie, widzicie, znikło stąd. Wtedy dostajemy z powrotem to. No i to znikło, znika po prostu spod ziemi, więc ten myślę, że jest nawet fajniejszy, bo możecie go sobie z powrotem tutaj dać. No i macie po prostu domek taki fajny. Można to zrobić na survivalu, tak jak wam pokazałem, tylko musicie tutaj włączyć. W tym filmie wyjaśniłem wam wszystko. Niestety nie możecie ich za blisko siebie kłaść, ponieważ jak widzicie, wchodzicie do tego i jesteście no, w tym właściwie.
No i trochę się to baguje, więc tak lepiej nie stawiajcie tych domków, jednak są naprawdę fajne. Ten tutaj to jest Micro House, a ten drugi to jest Nano House. W opisie będziecie mieli to podpisane. No i co, to chyba byłoby na tyle w tym filmie, to mogę sobie wyrzucić. No i co? Jeśli taki film wam się spodobał, koniecznie zostawcie tutaj łapeczkę w górę oraz oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem. No i co, ja się z wami żegnam, no i cześć. Ogólnie jeśli chcielibyście usunąć to, to tutaj sobie klikacie i wam się usuwa, tak samo również przy tej komendzie. No więc to tyle.